Ci, którzy przyjeżdżają do Łęczycy, podziwiają jej cenne i znane zabytki. Kościół parafialny świętego Andrzeja i potężny zamek kazimierzowski. Mało kto jednak zdaje sobie sprawę, że Łęczyca kryje jeszcze w sobie wiele tajemnic, a wśród nich niezwykły, bardzo cenny kościół Bernardynów. Bernardyni zostali sprowadzeni do Łęczycy w końcu XV wieku. Sprowadził ich arcybiskup gnieźnieński Jan Gruszczyński. Zamieszkali, tak jak było w zwyczaju, poza obrębem murów miejskich. W pewnym oddaleniu od centrum prowadzili tutaj swoją spokojną egzystencję. Tu właśnie w tym miejscu stanął pierwotny drewniany maleńki klasztor i maleńki kościół drewniany. Oczywiście Bernardyni byli zakonem ubogim, zakonem żebraczym, franciszkańskim. Nie stać ich było na szybkie wystawienie dużego, solidnego klasztoru. Podobnie było we wielu innych miastach i miasteczkach. W 1631 roku wdowa po cześniku płockim Dorota Piwo postanowiła ufundować klasztor i kościół z prawdziwego zdarzenia. Oczywiście nim to nastąpiło, również musiało upłynąć kilka lat, kiedy to modlono się w kolejnym drewnianym kościele, obok którego wznoszono już jednonawową świątynię i murowany klasztor. Konsekrowane zostały w 1652 roku. Konsekracja zbiegła się niemal z potopem szwedzkim. Późniejsze walki zniszczyły świątynię. Odbudowywano ją jeszcze dwukrotnie, po potopie szwedzkim oraz po wielkim pożarze w XVIII wieku. Kościół, mimo wielu zniszczeń, zachował swój pierwotny kształt. Został w idealny sposób odbudowany. W tym kształcie można dziś zauważyć coś, co niektórzy uważają za anachronizm w epoce, w której budowano kościół. Bo przypomnijmy, w XVII wieku obowiązywały w architekturze nowe style, manieryzm i barok. A przecież w kościele łęczyckim łatwo dostrzec przypory, typowe jeszcze dla gotyku, który zaniknął na ziemiach polskich w początkach XVI wieku. Skąd więc zastosowano ten dawny system podpierania kościoła?
Być może dlatego powstały tu przypory, bowiem mieszkańcy Łęczycy, mieszkańcy tej ziemi zdawali sobie sprawę z tego, że grunt jest dosyć bagnisty, że trzeba kościół podeprzeć tak, jak podpierali go pradziadowie. Wśród tych anachronicznych przypór mamy już niezwykły szczyt. Falisty, miękko powyginany, przedzielony solidnym gzymsem w połowie, przypominającym wpływy renesansu. Ale ten falisty, zdobny szczyt jest także wprowadzeniem do kolejnego stylu, do baroku. I właśnie ten przejściowy okres nazywamy najczęściej manieryzmem. Bardzo podobny, miękki, falisty szczyt utworzono nad niższą dobudówką, mieszczącą kruchtę wiodącą do kościoła. Oba te szczyty są jedynymi bogatymi ozdobami świątyni, bowiem zakonnicy Bernardyni nie przepadali za zbytkiem. Chcieli pokazać ubóstwo zakonu. Nie budowali w związku z tym nigdy dzwonnicy przylegającej do kościoła. Dzwonnicę zastępowano malutką wieżyczką umieszczaną zwykle w środkowej części dachu, wieżyczkę mieszczącą dzwonek, sygnaturkę, wzywającą zakonników do modlitwy. Do kościoła od strony północnej przylega czworobok klasztorny. Tak jak było w zwyczaju, klasztor jest niewielki, jednopiętrowy, z dziedzińcem pośrodku. W 1864 roku Bernardyni zostali zmuszeni przez władze carskie do opuszczenia klasztoru. Były to represje za czynne wspieranie powstania styczniowego. Kościół na krótko zamknięto, a później uczyniono go świątynią filialną dla parafii świętego Andrzeja. Bernardyni wrócili do swojego klasztoru dopiero w 1946 roku. Skromna, niewielka bryła kościoła Bernardynów nie zapowiada tego, co znajduje się wewnątrz świątyni. A tam odkryjemy prawdziwą skarbnicę sztuki barokowej. Nawet ci, którzy zjeździli kawał świata i widzieli niejedną świątynię barokową, stają w tym wnętrzu nieco zaskoczeni, onieśmieleni. Oszczędną architekturę wzbogacono w XVIII wieku o niesamowite malowidła. Iluzjonistyczne malowidła zdają się podnosić świątynię ku niebu, a tam nad nami niebieska kopuła otwiera się w kształcie nieba, pełnego aniołów i postaci świętych.
Wymalowano to wszystko, o czym być może mieszkańcy Łęczycy mogli tylko pomarzyć. Wymalowano świątynię pełną kolumn, złoceń, mieniących się marmurów. Te niezwykłe malowidła idealnie zostały dopasowane do wyposażenia świątyni, do bocznych ołtarzy, konfesjonałów i ławek. Ta cudowna zgodność architektury, malarstwa jest typowa dla rozwiniętego baroku. Wszystkie malowidła Kościół zawdzięcza Bernardynowi, Walentemu Żebrowskiemu. Niezwykle uzdolniony zakonnik jeździł po Polsce i zdobił kościoły bernardyńskie. Można powiedzieć, że był mistrzem nad mistrzami. Naśladował wiernie dokonania włoskich malarzy. Odnaleźć w nich można nie tylko postaci świętych, ale umieszczał również pejzaże otaczającej go rzeczywistości. Można odnaleźć niewielkie pejzaże Łęczycy, Tumu i innych miejscowości otaczających Łęczycę. Walenty Żebrowski nie sygnował swoich dzieł, ale chciał chyba przejść do historii, bo wśród tych malowideł umieścił również swój autoportret. Autoportret znajduje się tuż przy balustradzie chóru. Z iluzjonistycznego okna wyziera niewielka, brodata postać. To właśnie Walenty Żebrowski. Nawa główna przykryta jest kolebkowym sklepieniem, na którym znajduje się wyczarowana przez malarza iluzjonistyczna przestrzeń. Dostrzegamy w niej trzy kopuły, dwie mniejsze i pośrodku ogromną wieloboczną kopułę. W mniejszej kopule po stronie ołtarza odnajdziemy Matkę Boską na kuli ziemskiej. Odwołuje się tutaj malarz do patronki świątyni, bowiem kościół jest pod wezwaniem niepokalanego poczęcia Najświętszej Panny Marii. W środkowej części również można dostrzec tronującą postać Matki Boskiej. Bernardyni ze szczególną atencją odnosili się do Matki Boskiej. Stąd w wielu miejscach jeszcze odnajdziemy jej przedstawienia. Ale to jest wyjątkowe. Wokół tronu, wśród kolumn tworzących tą iluzjonistyczną architekturę, znajdują się cztery symboliczne przedstawienia kontynentów. Bowiem w tym czasie, w XVIII wieku, wiedziano, że świat składa się zaledwie z czterech kontynentów.
Trzecią pozorną kopułę malarz umieścił ponad organami. Również i w tej kopule znajdziemy przedstawienie Matki Boskiej. Otaczają ją aniołowie oraz Bóg Ojciec i Chrystus. Jednak głównym tematem tego malowidła jest duży, złocisty krzyż, symbol zbawienia. Wśród dziesiątków postaci ukazanych przez Walentego Żebrowskiego na sklepieniu znajduje się bardzo wielu zakonników. Są to święci i błogosławieni, którzy wyszli z zakonu franciszkańskiego i bernardyńskiego. Są tam również postaci mające znaczenie symboliczne, odnoszące się do zasad wiary. Wśród barokowych malowideł znajduje się interesujące epitafium. Poświęcone zostało Szymonowi Starży Dzierzbickiemu, wojewodzie łęczyckiemu. Miał on ogromnie wiele zasług. Wśród nich wymieniono także i tę ważną w XVIII wieku. Poświęcił wiele swojego majątku na wykupienie obywateli tutejszych z niewoli. Wtedy jeszcze było to zwyczajem. Brano do niewoli żołnierzy i oficerów po to, by zyskać za nich później wysoki okup. Szymon Dzierzbicki bywał w świątyni Bernardynów bardzo częstym gościem. I to nie tylko na nabożeństwa. Bo trzeba przypomnieć, że w XVIII wieku wnętrze tej świątyni służyło także jako sala obrad Sejmiku Województwa Łęczyckiego. Dzierzbicki prowadził te obrady. Na pamiątkę tych czasów w górnej części łuku tęczowego umieszczone zostały dwa herby. Herb polski, biały orzeł, oraz herb ziemi łęczyckiej, składający się z pół orła i pół lwa. Ten sam herb wykorzystywany jest dzisiaj przez powiat łęczycki. Wszedł on również do złożonego herbu województwa łódzkiego.